Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK. Kontynuujemy naszą przygodę w grze Minecraft. I tak, nie wiem w sumie, co w tym odcinku będziemy robić. Wiemy, że potrzebujemy dużo jedzenia, żeby się wybrać do jakiejś kopalni. Chyba że sobie zrobimy tutaj na przykład jakąś kopalnię. Gdzieś tam kiedyś sobie zrobimy co sobie. Chatkę. No. Mi słów zabrakło. Więc tak, ja nic nie robiłem. Jak skończyliśmy. Jest w sumie jakieś zejście. Nie wiem, czy... Nie, to nic nie ma w sumie. Nic przynajmniej nie widzę. Jest tam coś, czy nie? Ops. Tak, to jest zejście do... O nie, ogórek. Padaj, ogórku. Jest tu na starcie żelazo, to mi się przyda. Jedno. Węgiel. Kurde, mówiłem, że nie pójdziemy do kopalni, ale tylko kawałek. Na razie samo żelazo i węgiel. Żeby mieć co przetapiać i zrobić sobie na nowo zbroję. Czym przetapiać? No. Zrobić sobie na nowo zbroję. I straciliśmy wszystko, co zdobyliśmy. O, tu nie mamy tylko spodni. I dalej nie wiem, do czego służy ten... Co to było? Kurde, no słowa mi brakuje. Jak to się nazywało? Nie wiem, ty, kurde, miedź czy i wie co to. O, dopóki jeszcze ktokolwiek to ogląda i wam się podoba, to zachęcam do wsparcia mnie lajkami, komentarzami, subskrypcjami. Będziemy sobie działać minecraftowo. Może też polecicie jakiś serwer, na którym można by było pograć bardziej sobie, nie wiem jak to nazwać, przypomnieć mechaniki gry. Bo mówię, no jakiś czas temu grałem i nie do końca wszystko pamiętam co i jak. No w sumie Minecraft to jest gra, z którą można w sumie zrobić wszystko. No. Są różne jakieś serwery, też gdzieś tam widziałem ostatnio na TikToku. Mi się wyświetlało. Kurde, jak to się nazywa? O, jakiś Minecraft Roleplay. O, i też jak chcielibyście, no to chciałbym ograć sobie trochę, pograć w GTA jakiś roleplay.
Bo też mi się zawsze to podobało. No, tylko na razie w sumie nie mam, jak to nazwać, weny, żeby się do tego zebrać. O, tu już jest wyjście. I dobra, no i taka mała jaskinia. 5 żelaza, zawsze coś. Chociaż ja nigdy nie lubiłem chodzić po takich cave'ach, gdzie mogę chodzić i chodzić i chodzić i chodzić. Wolałem mieć taki prosty korytarz, który mogłem zbadać, najwyżej tam dwie odnogi, później wracać i coś takiego robić, niż takie wielkie jak tam byliśmy. Ale co zrobię? Nic nie zrobię. Trzeba zaakceptować to, co nam wygenerowało. Ja jeszcze nigdy na survivalu nie przeszedłem Minecrafta. I jakoś mnie nie ciągnęło do przejścia. Zawsze miałem takie, a żeby sobie pograć, pochodzić, pozbierać jakieś pierdoły, sporo na modyfikacjach grałem. O właśnie, a propos modyfikacji. Możecie mi napisać w komentarzu, co myślicie o tym, żeby po prostu sobie wgrać tą minimapkę, bo wiem, że coś takiego jest. Nie wiem, czy na tą wersję, ale chyba tak, no bo to jest dość popularna modyfikacja. Żeby po prostu nie oszpecać sobie świata typu, kurde, ten klocek, co sobie zbudowałem, żeby widzieć mniej więcej, gdzie jest dom. Tylko po prostu sobie na minimapie znacznik ustawiać. Moim zdaniem by była dużo lepsza opcja. Tylko pytanie, czy przystępujemy na takie coś. Czy gramy po prostu z Optifine'em tylko. Dobra. 15, 5, mięsko. To w sumie na razie nic. Nie chcę robić nie wiadomo jakiego domu, nie wiem po co. Tak szczerze to ja nawet w sumie nie wiem, po co trzeba było do Netheru iść. Piszcie mi w komentarzach jakieś porady, co ja mogę zrobić, bo ja naprawdę nie ogarniam jeszcze do końca tej gry. A przynajmniej mówię, no nie przeszedłem całej, więc nie pamiętam. No, jak nie przeszedłem, to nie, że nie pamiętam, tylko po prostu nie wiem, co jest potrzebne kiedy do zrobienia, żeby na przykład ukończyć tą grę. Możemy zrobić tak, że po prostu razem ze mną ukończycie, jak to się brzydko nazwę, rozdziewiczycie mnie, żeby przejść Minecrafta. Mówię, no mi się jeszcze nigdy nie udało. Sadziłem tą trzcinę, chyba tak. To możemy zobaczyć, jak tam nasze jedzonko. Coś tam kojarzę, jak zrobić Mniej więcej taką automatyczną farmę. Zboże zbierać. Na pewno potrzebujemy dużo jedzenia. Ty. Tam to jest. O, crafting to. Dziura jakaś, ała. Gdzie ta dziura mnie Mówiłem, że nie będę wchodził. Ty, tutaj w sumie zrobić taką platformę i tutaj domek z widokiem na to. Tutaj by były schodki do góry, żeby wejść. Tutaj kolejna taka szklana kopuła. No i może kiedyś coś zrobimy. Ale chyba do takiego budowania to bardziej albo żeby pozbierał chociaż materiały poza, albo żeby zrobić jakiegoś po prostu transmisję na żywo. Wtedy sobie po prostu starać się jakoś budować z waszymi poradami. Bo sam no to wątpię, że... To znaczy wątpię. No zrobię to, ale nie będzie wyglądało w ogóle estetycznie. Będzie wyglądało po prostu jak wielki klocek. Kiedyś to już się budowało, jeszcze się nawet rangę miało budowniczy, a udało mi się to zdobyć. No nie, znowu ogórek. O kurde, idź stąd. Ogórek sio. Aj. Co tu? Aha, teraz jak zepsują, to z tego wypadło. O ty! O! O! Ja pierdzielę, a ja nie mam jedzenia. <laughs> I o tym właśnie mówiłem. No chodź. Jezu. A to, co to tam, pająk? Szkielet kolejny. Nie, dobra, wiecie co? Na razie się tym nie bawimy. Nie jestem w ogóle przygotowany. Nie mam jedzenia, nie mam nic. Ale no w sumie byśmy mogli zrobić po prostu tam u góry zrobić sobie wejście do jaskini. To już jest jakiś plan. Podejrzewam, że znowu dzisiaj w tym odcinku nic konkretnego nie zrobię. Ale chociaż mamy rozplanowane, chociaż trochę, to jak, gdzie, po co, dlaczego. Nie, krowo, chodź tu. Ej, krowo. Ty, nie mogę wtrafić. Kiedy one tak biegają szybko?
To też chciałbym uzbierać sobie i dołączyć. Co to? Dźwięk jakiś dziwny był. Ktoś coś upuścił, na przykład jakieś jajko. Ale nie wiem, dobra. Pierwsze co? Noc lub podczas burzy. Zabieramy, to zabieramy. Żelaza zrobimy. Czego nam brakuje spodni, to nie zrobimy. Mamy za mało. Ale co, no... Zjeść mięsko, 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 mięsko. Otworzyłem drzwi. Dobra. Teraz co trzeba zrobić? Na razie czuję, że to jest po prostu kręcenie się bez celu. Idę i w sumie tyle. Ja tu robię na razie. Jaskini na razie żadnej nie chcę iść. Czuję, że to się bardzo źle dla mnie skończy. Ała, tą trzcinę nie dawałem na... On się tu wziął jak... Nie wiem. Ale niby na piasku przecież lepiej rośnie. To mamy na piasku. Kości żaden szkielet mi nie dał. Zrobili mączkę kostną, żeby nam urosło. Nie, te jaskinie po prostu są silniejsze. Nie umiem się powstrzymać. Tak wchodzę do każdej jednej dziurki. Ale tu dziwnie wygląda jak schody. To naprawdę wygląda jak schody. A i tu nic nie ma. Dobra, no trudno. Jeden zombiak. A pochodnie mi się skończyły. Czemu mi się pochodnie? Dobra. Chodzimy stąd. Tu dla nas nie ma. Nie no i... Chodził?
Tu jeszcze trochę żelaza. Nigdzie tu nie widzę zejścia jakieś stąd. Trzeba zaczopkować wodę. Dobra, woda zaczopkowana. Mięsko zjedzone. Gdzie to prowadzi? Ty, ale ja teraz kilofa nie będę miał już praktycznie. Kilof zrobić. Ty, no ja schodzę głębiej. Końca w sumie nie widać. A jak zwykle nie mam jedzenia. Nie mam. No nie. Nie, no kurde, no nie jestem przygotowany na to, żeby iść się włóczyć po jaskiniach. Mówię, no myślałem, że jak zejdę chociaż kawałek, no to znajdę więcej żelaza, chociaż trochę mamy. To się liczy. Ja wolę w kopalni nie szukać jako cave'y, tylko po prostu tam sobie wykopywać tą kopalnię. No tutaj coś jest. Byłem tu. <laughs> Dobra. To jest. Się przyda do czegoś sensownego? To ja nie wiem. To jest po prostu jakiś blok ozdobny. Ruda miedzi. Miedzi. Mieć czy nie mieć? Rośnie. Potem do domku. Damy żelazo do przetopienia, bo trzeba nowy kilo zrobić. Może uzbieramy na... Nie no, jeszcze nam zabraknie na spodnie. Oj, oj, oj. Pszczoły. Co w ogóle z pszczołami mogę zrobić? Co mi dadzą pszczoły, powiedzcie.
Bo nie wiem, czy rozwalać ten ul, czy co robić. One mnie zaatakują w pewnym momencie. Dopiero jak ja je zaatakuję. Nie mam pojęcia. Dobra, miedź. A tutaj mam sztabkę miedzi. Tu coś pokaże mi się, co ja mogę zrobić z tej miedzi? Nie. Pokażę wytwarzalne. A wszystkie? <clears throat> To ja dalej. Co to jest? Rosno. Ale co to jest? Nić? Mam nić. Sprawdzimy, co to jest. Tak? Tak? Jest. Co to jest? Jakieś sztandary? Co? Nie mam pojęcia. Naprawdę nie wiem, co to ma być. Ani do czego to ma służyć. Jak wiecie, to możecie mi pomóc. Żelazo. Tak, potrzebuję waszego wsparcia. A jak na przykład zrobię po prostu tak? O. O. Na razie niech będą same rzeczy, które mogę wytworzyć. Tak będzie chyba najlepiej. <clears throat> Dobra, to mam 7. Potrzebuję 3. Ty, stać mnie chyba już na spodnie, tak? No, idealnie. Dobra, mamy spodnie. Na pewno potrzebujemy dużo jedzenia. Czemu? No i znowu ten dźwięk. Jakby kura zniosła jajko. Nie, no ja nie wiem, co to ma być. Tu kapie. Co to było? Nie wiem. Siekierę mam, nie mam siekiery. <clears throat> Nie mam pojęcia, co to było. Ale drzewo mi dajcie. Noc się już robi? Ale sobie dam tu dwie pochodnie. Zawsze to trochę bardziej oświetlone, chociaż i tak zmienimy miejsce na domek.
A zrobimy tam, gdzie mówiłem, że zrobimy takie szklane przejścia. Gdzie jest słońce? Nie ma, nie widzę słońca. Dziura. Trzeba ogarnąć, co jest dookoła. To na razie zostanie. Zobaczymy, co jest tutaj obok. Oprócz tego, że dziura. Znajdziemy gdzieś jakąś skrzynkę. Krowa. Chodź, mućka. Dzięki, mućka. Potrzebuję twojej skórki. No mam miejsce w sumie, no bo dookoła mam pełno różnych drzew. Tam jest lawa jakaś wypływająca. Kurczaka widziałem. A kurczak mi jest na razie zbędny. Dzięki. Dawaj mi mięso. O, ty też. Dawaj mięsko. Ja musiał zrobić jakąś farmę. Świnek. Dobra, to tutaj pozbieramy najpierw trochę mięska. W sumie wszystko możemy zabić. I daję mięso, bo one się chyba i tak zrespią. O, noc się robi. To fajnie sobie pozbieraliśmy mięsko. Nie widzę tu już więcej. Tu jest nasza mini farma prowizoryczna. O, jajko. Dawaj jajko. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze, zanim zaczną respić złe ogórki. O, no strzała. Elegancko. Dobra. Szybko, szybko. Trzeba iść spać. To już ciemno. Gdzie jest mój domek? Domek, moja dziura, moja jama. Gdzie jest moja jama? Mogę te kwiatki położyć. Tu jest moja jama. O, udało się. Idziemy spaciu. Wsadzimy mięso do palenia. Nazwijmy to tak. No ja nie wiem. No to mogę palić na sztabki, żeby expa dostawać. A jeszcze tu mam trochę.
To co, przygotujemy się i trochę mięska pozbieramy. Nie chcę. O, jabłuszko. Jabłuszko. To co najważniejsze w życiu. <clears throat> Dobra, pozabijemy jeszcze trochę zwierząt w tym odcinku i na tym skończymy. No i będę czekał na wasze porady, co ja mam dalej robić. Bo nie mam pojęcia, jak to dalej sobie zaplanować czas gry. No nie pamiętam to jak, gdzie, po co, dlaczego. Wiem, że najważniejsze to jest, żeby zdobyć diamenty. To będę diamenty, to będę mógł zrobić sobie na początek diamentowy kilof, później zrobić enchant. Już będę miał diamentowy kilof i zrobię enchant, to już jesteśmy w domu. Później będę tylko potrzebował dużo książek i skóry, żeby zrobić regały, żeby móc enchantować na 30 poziom, żeby były lepsze enchanty. O, tutaj też bym mógł zrobić na platformie domek. Taka całkiem fajna, spoko okolica. No tylko żeby dotarł do tamtego swojego domu, a nie później szukał 2 lata. Dawaj mięso. Dobra. Pszczółka. Pszczółka mnie z chęcią by zjadła. Zjadła. Ta urządliła. Słyszałem właśnie gdzieś, bo ja nie wiem, co się robi z tymi psami, ale słyszałem, widziałem chyba na TikToku, że one normalnie jak cię urządlą, tam po jakimś czasie umierają. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale na razie nie chcę sprawdzać. Nie mam ochoty na pogrążenie się w smutku i żalu i w bólu. Najważniejsze w bólu. Też nie wiem, jak zrobić. Pewnie da się jakoś automatycznie zrobić. No, automatycznie farmę jabłek. Uwierzę w to, że na przykład się nie da. O, i znowu ten dźwięk. Co to? Co to za dźwięk był?
Napiszcie mi, co to za dźwięk, bo nie wiem, no. Irytuje mnie to, że ja nie wiem, co to jest, a co chwilę to słyszę. A tu co mamy? Tu mamy to. Niech idzie dalej to. Tu mamy jakieś inne, nie mamy jakiegoś innego. Zabieramy to. Sadzimy to. To sobie też damy. Jabłuszko też damy. To tak. No dobra, no i co dalej? Dokończę ten kilof do końca. Zrobię tu powiększenie trochę. Nie wiem po co, jak to i tak na razie tymczasowa. Ale tu może zrobię... Nie, to już tam jak zrobimy domek, to tam stamtąd będę schodził do tam jaskini szukać. Kilof mi się... I dobra. Mamy na razie tak to wygląda. Nic szczególnego tu nie ma. No to poszło tu, a nie tu. Podejrzane. Bo tam miałem i dlatego tam się zestakowało, a nie tu. Dobra, no co? No to na tym zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i prosiłbym Was o jakieś porady, co ja mam robić, jak mam robić, gdzie mam robić. Bo naprawdę na razie nie ogarniam tej gry do końca. Wiem. Powiedzcie mi, czy dobrze myślę, żeby najpierw wziąć, ogarnąć domek, zrobić tam i później chodzić, szukać tych diamentów. To chyba moim zdaniem będzie najlepsza opcja. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!